Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przybyli na moją wystawę, żeby zobaczyć wystawę. Chciałem też bardzo podziękować Muzeum Gazowni Warszawskiej za udostępnienie tak pięknych wnętrz na naszą, naszą wystawę. Też chciałbym podziękować mojemu głównemu sponsorowi, fabryce porcelany Ćmielów, bez której nie powstałaby ta wystawa. Tym osobom, które nie miały okazji zobaczyć tej wystawy, chciałbym powiedzieć, że można to obejrzeć jeszcze do końca miesiąca. Do trzydziestego października wystawa jest czynna. Zapraszam serdecznie.